Cześć, cześć widzowie, to jest mój kolejny odcinek z kanału z Brawl Stars, a tematem dzisiejszego odcinka jest to, że będziemy zdobywali nowego zadymiarza. Jeśli chcecie wiedzieć, jaki to będzie, to wyczekujcie, ale zanim to subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, napiszcie komentarz, a będę takich filmików nagrywał więcej. Przypominam, że na 400 subskrypcji będzie special, na którego Was bardzo gorąco zapraszam, a na 385 będzie zapowiedź specialu, na którego również bardzo gorąco zapraszam. A teraz przechodzimy do odcineczka. Tak jak mówiłem wcześniej, będziemy zdobywali nowego zadymiarza. Mamy zadymiarzy na ten moment 66 na 73, więc dzisiaj zdobędziemy sobie 67. Tym zadymiarzem będzie zadymiarz chromatyczny o nazwie Sam. Sam wydaje mi się, że spoko jest, więc mam akurat na niego kredyty. Jeszcze mi 104 zostaną, więc właśnie sobie go kupujemy na 3, 4 i tak się przedstawia nasz nowy zadymiarz. Więc się mega z niego cieszę, bo jest mega kozacki. Wejdziemy sobie na niego, on będzie na samym końcu, bo ma 0 pucharków. W kolejnych odcineczkach będziemy go sobie ulepszali, ale tak się prezentuje. Wydaje mi się, że jest spoko. No i w kolejnych odcineczkach będziemy wbijali na nim rangi 5, 10, 15, 20, 25, 30 i 35. Więc za chwilkę sobie zagramy szybką rundkę, przetestujemy go. No i cóż, widzimy się w rundce. Widzowie, i tak jak mówiłem, jesteśmy już w rundce. Zagrałem sobie nim 3 razy i ten sam okazuje się, że jest naprawdę dobry. Myślałem, że to będzie taki zwykły zadymiarz. No i też nie jest jakiś najlepszy, ale jest mega, mega dobry. Jak wiecie, od razu ma się ulta, jak się zaczyna gierkę i można go rzucić. I jak się teraz w niego wejdzie, to jest się 2 razy szybszym. I jeszcze raz możemy tak zrobić i patrzcie, jak ja przyspieszam, widzicie? I przeciwnika też możemy rzucić i to przejdzie. I zobaczcie, i teraz przyspieszę. Widzicie, to jest mega, mega kozackie. A druga opcja jest taka, że rzucam sobie ulta tutaj. Idę teraz na przykład naładować sobie drugi raz ulta. Może być nawet na tej Willow. Okej. Specjalnie jej nie zabiłem, bo jakbym ją zabił, to bym sobie nie naładował ulta. Tak to mogę ją jeszcze raz naklepać i sobie mogę nabić ulta, ale chyba nabiję sobie na tym tiku, który jest tutaj. Okej. No i mam ulta i teraz zobaczcie, rzucam ulta i ten ult, którego rzuciłem wcześniej, do mnie wraca. Więc pokażę wam jeszcze raz. Teraz rzuciłem kolejnego ulta. Teraz się obawiam tego bóla, bo ma dosyć dużo HP i mnie może z łatwością porobić. Okej.
Muszę mega, mega uciekać. On będzie teraz tutaj. Okej, naprawdę muszę uważać, bo ten Bull jest niebezpieczny. Dobra. I widzieliście, naładowałem sobie ulta i ten ult do mnie wrócił. I jeszcze Bull sobie uciekł do strefy i od niej zginął. Więc tak jak mówiłem, ten sam jest naprawdę, naprawdę mega kozacki. I w kolejnych odcineczkach będziemy sobie wbijali na pewno 15 rangę, więc wyczekujcie takiego odcinka, a może 20, więc wyczekujcie odcineczka, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, napiszcie komentarz, a będę takich filmików nagrywał więcej. PRZYPOMINAM, że na 400 subskrypcji na kanale będzie special, na którego Was bardzo gorąco zapraszam. A teraz Was zapraszam do oglądania innych odcineczków, które również są na tym kanale. Więc dzięki za obejrzenie tego filmiku. No i cóż, do następnego. Cześć!